Pragnę bardzo serdecznie zaprosić na czwarty już Kongres Kultury Chrześcijańskiej w Lublinie. Będzie się on odbywał w Uniwersytecie Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła drugiego w dniach od dwudziestego siódmego do trzydziestego września. Rozpocznie się uroczystością nadania doktoratu honoris causa przewodniczącemu Papieskiej Rady Kultury Gianfranco Ravasiemu we czwartek o godzinie siedemnastej, a zakończy się Eucharystią wieńczącą obrady sprawowaną na Zamku Lubelskim w Kaplicy Świętej Trójcy. W czasie obrad będziemy gościć ciekawych ludzi z kraju i zagranicy. Podczas wykładów i paneli będziemy dyskutować nad głównym tematem kongresu, który jest sformułowany następująco: w poszukiwaniu człowieka w człowieku, chrześcijańskie korzenie nadziei. Człowiek sam dla siebie jest ważnym i trudnym pytaniem. Aby na to pytanie odpowiedzieć, potrzebuje inspiracji myśli chrześcijańskiej, myśli ewangelicznej, ponieważ tylko ona daje podstawę do nadziei, która sięga poza wymiar czysto ludzki, poza śmierć, otwiera nas na perspektywę zmartwychwstania. Takiej antropologii uczył nas wielki świadek nadziei Jan Paweł drugi. Do niego chcemy sięgać. Chcemy też przypomnieć twórcę, założyciela Kongresów Kultury Chrześcijańskiej w Lublinie, księdza arcybiskupa Józefa Życińskiego. Po raz pierwszy nie będzie go na kongresie, ale będziemy go wspominać w modlitwie, również w naszej dyskusji nad, będziemy się pochylać nad dziedzictwem, jakie zostawił dla naszej diecezji i dla całej Polski. Bardzo serdecznie zapraszam.